Panowie?
Powodzenia wszystkim.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na Poland Racing Series. dwanaście osób w lobby, Chiny, Grand Prix Chin przed nami. Przywitajcie się Wszyscy, zapraszamy na wyścig.
tylko. Siema.
Cześć.
Siema.
Dobra. Powodzonka, panowie.
No, no,
No, powodzonka. Jestem tak chujowy na tym torze, także...
I uwaga, pogoda na wyścig. Suchy. O!
O, Zapominam na to patrzeć w ogóle.
Dobra.
Suchy.
<laughs> A mi też się zdarza zapomnieć. Ale dobra, git, sucho to sucho.
Ej, da się tutaj pojechać na jeden pit stop?
Tak, ja zrobiłem tak i wygrałem wyścig, tak.
Ja w ogóle dzisiaj na, trening, na treningu trochę zjebałem, bo testowałem jakby opony, zużycie softów na zatankowanym aucie na trzydzieści pięć okrążeń, tu jest kurwa dwadzieścia osiem.
No. Dyskwalifikacja.
Za co?
Oj, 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 na razie mam pole position, ale jeszcze nie wyjechał kurwa ten. Jeszcze nie wyjechał Rolowski, więc zaraz pole position stracę.
No ja jestem trzeci, ja podium, ja jestem zadowolony.
W ogóle, jak wy poszliście tam wcześniej, nie? Ja sobie wszedłem na yy, wyścig pięćdziesiąt procent na Chiny i próbowałem pojechać. I wyścig miałem kurwa deszczowy, więc chuja mi to dało.
Ale uścisk, no i dupa.
No tutaj, tutaj jest łatwo się uślizgnąć akurat.
Ej, beka, bo ja nagrywam bez...
Bez
Bez dźwięku.
Dobrze, kuźwa chłopie, przyda mi się to do Drive to Survive.
Okej, okay, filtry, dodaj, e, bramka szumów, zamknij, przechwytywanie wyjścia dźwięku. Dobra, git.
Nice.
No, Rolowski miał uślizg i tak nie wyjebał. No zobaczcie kurwa to. Kto to widział kurwa?
Twoja stara kurwa pytała.
No bo ja tam mówiłem coś do renówki, a nie skupiłem się na zakręcie. A i tak zredukowałem tylne skrzydło o dwa pozycje w dół i to jest dla mnie bardzo wielki błąd.
Neoxowi dobrze idzie. Jaki długi start!
No.
Ale zajebisty start miałem. A nieważne.
Ej no!
A paliwa nie zmniejszyłem.
A ja nie wiem czemu mam cały czas R S odpalony. Nie wiem czemu.
Żeby ci jaja nikt nie zrobił znowu.
No kurwa.
No kurna. Warux, idioto.
Żyje, Fernando, dobra.
Mają, uważaj.
Swoje Mają.
Kaszty lagi masz.
Jak to?
No, jak się teleportuje.
Teammate'owi.
Sorry, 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 ja
Surprise, motherfucker.
pierdolę.
Kurwa mi to, man.
Sorry.
What was that, man?
Jedź, jedź, bo muszę oddać ci pozycję.
No to jadę. Kurwa. No czekaj, no to hamuj.
Teraz się Stachulski skapnął, że zmieniłem jazdę.
O, to dostał karę. Tak szybko? Co jest?
O kurde.
Ale teraz medy już mają przewagę w tym momencie.
O.
To chyba każdy karę zarobi.
Ja jako pierwszy, na d- pierwszym okrążeniu zrobiłem.
Za co ty dostałeś w pierwszym kółku karę?
Bo nie wyhamowałem, bo się zagapiłem.
Wait a minute!
Teammate'owi.
Sorry, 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 ja
I przez to jadą, i przez to jadą Ryj i Stacha straciłem kurwa trzy sekundy około.
Ja pierdzielę, no już drugi raz dubluję.
A Stachulski jeszcze mnie nie wyprzedził? Coś mnie nie podciął.
Rolski, ty co w tym medy jedziesz?
Możliwe, zobaczę.
Jaki jest w ogóle kolejny tor?
Rosja.
Nienawidzę tego toru.
Plus jeden tragiczny jest.
A jutro mam wyścig w lidze na, na nim.
Jutro to jest Monako, kurwa, a nie jakieś ligi.
czwarty. Ja pierdzielę, już mam dziewięć sekund kary. Nie mam tego toru.
Ale lepią te medy. Boże święty. Odrabiamy do Alonso.
No kurwa, ja mam pięćdziesiąt procent z przodu już, ty.
Już?
No.
jedenaście kółek, dobra, to sobie policzę ile ja będę miał. I co porównam. Na razie mam dwa procent, czyli powiedzmy będzie dwa i osiem dziesiątych procent na okrążenie. Dadzą radę.
Stachu, ty na bogatej lecisz?
Jest chyba wyciszony w ogóle.
No ma patolnie w tle kurwa jakiegoś autystycznego brata, no to
Jezus Marianek znowu w gleba.
<laughs> Ja jeszcze się dziwię, że on w ogóle jedzie, a nie rozjebał się, nie?
Niech jedzie, niech jedzie do końca. Niech ukończy dziewięćdziesiąt pięć procent.
No, punkcik będzie miał.
Do konstruktorki, bardzo ważne.
Wiesz, Alfa Romeo dzisiaj nie jedzie i nie wiadomo, czy Kamyk sobie dalej pojeździ, zależy od decyzji sędziów. Za tam złamanie punktu regulaminu któregoś. A chyba punkt trzy jeden jeden, że ma obowiązek jechać, jechać w wyścigach i że jak kurwa nie pojedzie bez zaznaczenia nieobecności, a nie zaznaczył nic, no to przykro mi.
I to jest możliwe, że gość na sekundę e, ten bierze zakręt jeden, w sekundę mi odjeżdża? Na hardach?
Jakie...
Jak masz świeże, a ty masz zjechane, to tak.
A kto to taki?
Varux, tak napieprza jeden zakręt.
Esunia.
<laughs>
<laughs>
Ja pieprzę.
Wyłącz te cheaty.
Sorry, już kurwa wyłączam. Sorry, na nukerze napierdalałem.
<laughs>
Sorry, wcisnęło mi się.
Ej no, kurwa, miałem jeszcze koło Chin.
So box, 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 box.
Kurwa, Hamiltona prawie zrobiłem, ja pierdolę.
Admin nie banuj.
Przecież. Przecież to Red Bull.
Nie, Alfa Tauri.
Pijesz szochy, to się dziwisz.
Ja chyba zaraz bota włączę i pójdę, bo naprawdę. <laughs>
Ty jesteś tak daleko z przodu.
Ale boję się, że bot mi zużyje za mocno te, te medy.
To kurwa robisz symulator Formuły jeden, lejesz spodnie.
Jak ty mi tak uciekasz?
Nie wiem.
Bierze hardy.
Ja robię... E, wcześniej robiłem dwa zielone.
Ja mam dwa czerwone.
No i tak mi uciekasz, nie?
O kurde, pierwsze ostrzeżenie.
Ale dojedźmy tak, dobre punkty będą.
No, no.
Plus jeden. Ej, a czy my wtedy nie przeskoczymy was w generalce?
Możliwe. Nie, bo wy mieliście dziesięć punktów, mi to miał piętnaście. Tutaj byśmy zrobili dwadzieścia pięć.
No to my teraz zyskujemy osiemnaście piętnaście.
No, przeskoczycie nas chyba.
Czekaj, bo ja i tak jadę taki wyścig, że nie mam co robić. osiemnaście piętnaście to są trzydzieści dwa punkty.
Zdobędziemy dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć zdobędziemy, mam na, mamy nawet... No, przeskoczycie nas o, o dwa punkty.
Fajna walka się szykuje w generalce, tyle powiem.
Co nie?
Nie wiem, wkurwiają mnie te hardy, nie trzymają w ogóle.
No.
Ale powiem tak. Mm, na razie wszystkie tory. W sensie, no Australia to w ogóle był śmieszny wyścig, bo mnie wywaliło ta. Skrzydło po samym starcie rozjebane. Teraz tor, którego nie przepadam za bardzo. Rosja też nie lubię go. Kolejny chyba Baku tam był, nie?
A.
O, trzeci raz dubluję za chwilę.
Baku.
Bo teammate kończy o dwa kółka wcześniej.
Czemu my...
Albo o trzy.
Czy mi powie, czemu my go trzymamy w lidze?
<laughs>
Bezśmieszny.
Żeby zapychał ligę tak zwany. To jest zapychacz.
Zapychacz rur. Ale mi zjechał, Boże święty. <laughs> Na żwir poleciał.
<laughs> On, on zjeżdża tak, że masakra.
<laughs> A on przypadkiem i tak nie jest duchem?
No
No jest, ale zjeżdża tak, że szok.
jest. Może nie widzi, że jest duchem, nie wiem.
Jak można tego kurwa nie widzieć?
Kurwa, napił się.
Nie, nie wiem.
Stary, on był, on był przed chwilą u kolegi. Przed wyścigiem. No nigdy nie wiadomo, co tam było robione.
Dobrze, że nie u swojej ex. Dobrze, że nie u tej swojej ex, co go na Netflixa zapraszała, no.
A ile on ma lat w ogóle?
No i... Nie wiem, on jest w ósmej klasie teraz.
piętnaście lat.
piętnaście.
No.
Wiesz co ci, Piotrek, powiem? Że zrobiłem prawie dokładnie to samo, co ty w Australii.
Pin?
Bo Neox jechał kurwa tak, tak, śro-, tak akurat jechał przez środek toru, że nie przyuważyłem sobie dokładnie do hamowania i cudownie źle weszłem w zakręt i mnie wywiozło. Dobrze, że nie rozjebałem tak jak ty.
A bo to jest Neox, a myślałem, że to ty, kurwa.
Ej, wyobrażacie sobie grać na dwóch gałkach? Jedną skręca w lewo, drugą w prawo?
Nie, nie potrafiłbym tak.
Pierwsze.
Też.
A może on tak jedzie?
Może on dodaje gazu tymi bumperami, a skręca kutasem, <laughs> kurwa, nie wiem.
Dość.
Hamulec.
Mówię wam.
No co się go czepiacie, kurwa, dziewczyna mu kutasem gazu dodaje, a pierdalacie.
Mówię wam, mówię wam, on kurwa skręca, a czy on gra we F jeden na tym kurwa padzie, co się samoloty kontroluje. Jak chuj, to jest niewiarygodne, żeby on tak
<laughs>
Na wolancie, chłopie.
jeździł.
Znaczy, ja kiedyś też tak jeździłem, ale to jak miałem F jeden od czterech dni, co nie? A nie jak gram w F jeden od roku. Dwunastkę to ten człowiek nie jest kurwa lepszy. To co robił w dwunastce to jest bez komentarza.
Dwunastka nas czeka niedługo. Za czterdzieści pięć minut.
Ha. Dojedziemy, zdążymy, przynajmniej powinniśmy.
Tak, spokojnie. Jeszcze będziemy mieli przerwę na frytunie. O, jedną sobie wezmę.
O, ja też mam frytki.
O, Norek, dobro zrobiłeś, zajebiście. A zostały tam jakieś frytuny, czy wszystkie zajebałeś?
Norek to jest ten tabelkowy.
Tak jest. Norek to jest tabelkowy gość.
Kurwa, jak mi już przestają trzymać te hardy.
<laughs>
Ja się, czy jakbym na osiemnastym zjechał po medy, byłbym na tyle szybki, czy ktoś teraz zjechał po medy, czy byłbym na tyle szybki, żeby dojechać Piotrka?
To co?
Kurwa, Hamilton Verstappen robisz? Z Hiszpanii?
No! No! Zaraz chyba tak zrobię, kurwa, bo to nie trzyma.
Wjeb się po miękkie ten kaszt i dawaj hot lapa drugi. Przynajmniej punkt wyleci. A i tak, czy ja, czy ty się dojedzie, to...
Gdzie Rolowski, kurwa, mi zajebie to okrążenie? On poleci na zużytych, kurwa, medach jeden piętnaście i chuj.
<laughs>
Jest pijany, kurwa, o
Bo no.
A taki szybki to jeszcze nie jest.
dojebany jest. Chłop jest odjebany, to się go czepiasz.
<laughs>
A ja tutaj straciłem do ciebie troszkę.
Zastanawiam, bo ty do mnie odrabiasz szybko w miarę. Teoretycznie na szybszych oponach jestem szybszy od ciebie. I to widać, co nie?
No co ty nie powiesz? <laughs> Ale że planem zawalił.
Jesteś tak dużo szybszy. Dobra, jebać!
Ryzykujesz?
Stachulski, zabijesz mnie za to, ale to w dupie ryzykuję.
O kurwa.
Nie no, jesteś głupi. Jak masz trzy sekundy, to nie zdążysz, to się prędzej softy skończą niż ty go dogonisz. Na tych hardach.
Dobra, mniejsza.
Ale on medy chyba zakłada, a nie jedzie jednak.
Jeszcze, jeszcze nie zjeżdżam. Ja mam poniżej trzech sekund. Delta bardzo szybko topnieje.
No i przez to, że do ciebie nadrabiam, do do Stachurskiego nie.
No Stachu nie wiem, jak trzyma takie tempo. A ma starsze meo, o Jezu Chryste.
No nie, no on lubi ten tor po prostu, ja go tak, no...
Ja nie wiem, jak on trzyma takie tempo jeszcze na starszych hardach. Co nie?
No jedno okrążenie starsze, nie?
Może ciśnienie ma większe i mu trzymają się te hardy. Bo jak nie masz ciśnienia, to na hardach nie pojedziesz.
Ja mam ciśnienie minimum i jadę.
Ja też, mi się zajebiście jedzie na, na, na...
O, kolega zespołu w boksie. Będzie czwarte dublowanie.
A który pit stop? Piąty, kurwa?
On robi drugi pit stop.
Jezus Maria, już mnie dominacie.
On leci po hot lapa teraz.
Uwaga, uwaga, ale on wykręci kółko.
jeden czterdzieści.
jeden czterdzieści. Fastest lap.
Fastest lap on the life, <laughs> in the in life. Dobrze, kurde.
No. O kurwa. Ale mnie wyjebało teraz. Szybko, E R S i wód, kurwa, nie wyprzedzisz mnie.
<laughs>
Jezus, Neox.
Spokojnie.
Eee, trzy okrążenia w dupsko już ma.
Powiem, w dupie, bo ja nie utrzymam tego miejsca i tak.
Po fast stopa se pojedź.
Goni. Jesus.
Dobra, trzydzieści procent na medach. Jakbym chciał, to pojadę do końca.
Mitoma robimy trzy, Mitoma robimy trzy cztery, dawaj.
Kurwa! Przed Trinkezem wyjadę na pewno.
Co?
Pytanie, czy mam jedenaście kółek, żeby was wyprzedzić. I karę mam jeszcze.
Patrz na kar.
O, karę dostał.
No właśnie.
<laughs> Nie mówić, patrz na kary. <laughs>
Wiesz, za co dostałem?
Przekroczenie prędkości.
O kurde.
osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę.
Nie
Myślałem, że się wyrobię. W sensie myślałem, że, że się wyrobiłem.
Raczej nie.
A ja myślisz, utrzymam, żeby mnie Mria nie dogonił?
wiem, ja, się, ja, ja teraz ja się skupiam, żeby mnie nie dogonił.
No ja go będę blokował spokojnie.
<laughs>
Kurwo, spróbuj.
Znaczy wiesz, będzie takie, czyste, takie czyste blokowanie, wiesz.
To cię z ligi wyrzucę. <laughs>
No tak, tak. Gdzieś tam z bandy go wepchnę czy coś, to wiesz.
A zrobisz ten poprzedni start.
Jak ja nawet się nie wjebałem w to. Jak ja ominąłem to wszystko.
No ja kurwa nie.
Ja byłem trzeci, chłopie.
Też bym się zdecydował po zjazd na softy, ale Stachulski dwanaście sekund. Nie podoba mi się.
A na jakich on jedzie?
Hardach. Ja do niego tracę, to jest naprawdę kurwa, on ma tempo niesamowite na tym torze. I pokazał to w sumie w koopie, nie? Co nie? Regi i Mria.
No.
Proszę cię.
Pokazał to w koopie w chuj.
On mnie prawie zdublował.
On jest zajebisty na Chinach.
Ale jeździ na trakcji. A większość z nas pewnie jeździ bez, więc...
No.
Nie, ja też jadę na trakcji, bo nie umiem na tym torze bez trakcji jeździć.
On obra kurwa, ty to prędzej byś wykurwił komputer przez okno niż tutaj pojechał bez trakcji, ale...
Ale dla swoich nerwów wolę jednak jechać z tą trakcją.
Chodzi, chodzi na przykład o mniej Rolskiego, my jedziemy bez, co nie? Do Mitomana, do, do, do Mitomana nie mówię, bo on na klawiaturze bez trakcji najprawdopodobniej by nie ruszył z miejsca.
Nie, bo są kurwa.
Ja jeżdżę na średniej.
Jakiś Racing Point będzie dublowany.
Regi.
Proszę, Regi. Ja. It's me. Kurde, Varux co zapier... Haratach, kurwa.
Ale Neox ma punkty. No to kurwa...
Znaczy wiesz, jeszcze siedem okrążeń się nada.
Dajcie, dajcie mu kierowcę dnia. No, są D R S.
Nie mam pojęcia, kto dostanie kierowcę dnia.
To dostanie kierowca dnia?
No.
Ja nie mam D R S-u.
To?
A nie mam.
Kurwa, szesnaście sekund.
Ile było właśnie, bo nie zwróciłem uwagi.
osiemnaście. Będziesz miał ciężko, ale możesz.
Jebany jak mnie dogonił, przed chwilą było sześć, już jest trzy dziewięćset. Ja go nie utrzymam zbyt długo, wiesz o tym.
Kurwa, Neox, czwarty raz.
Będzie jedna prosta, wiesz o tym. Jeszcze nie palę ersu jak posrany, co nie? Ja zostałem na tej jedynce cały czas.
Mitoman, blokuj go czysto, błagam.
Nie, ale jeśli ta strategia się uda, to mam o czym pisać na fanpage. Tylko że mam kurwa osiem sekund kary, to mnie nie ma.
Ile tutaj pit stop trwa?
dwadzieścia dwa?
sześć, osiem sekund straty, osiem sekund na pięć okrążeń. Nie, jeszcze nie da rady.
Okrążenie wcześniej, abyś się zdecydował, to może. Albo dwa.
Ale wiem, gdzie Stachulski traci.
Na ślimakach, bo on na padzie, nie?
Mhm.
A się dupę i uciekaj, bo...
Wyjście do ślimaka mu nie idzie.
Na sekundę dwieście. Na kolejnej prostej mnie już zrobi.
A niech się nie, pokus nie pokusi o fazę z lepo?
Próbowałem, wyjechałem specjalnie na softy, ale coś jednak mi to nie wyszło.
Ja nie chcę w tego mitomana przyjebać, że se skrzydła nie rozwalić o niego.
Jestem ciekawy, ile Stachulski ma zużycia.
Też jestem ciekaw. Bo zapierdala równo.
A ty ile masz?
Lewa przednia czterdzieści.
No ja czterdzieści sześć.
No i...
Dobra, trzymałem go ile mogłem, coś tam...
Jeszcze dostałem ostrzeżenie teraz, więc mam tylko jedno.
Dobra, jest git.
Jezus Maria, już Neoxa będę robił znowu?
On tak naprawdę, on tak naprawdę do mnie traci osiemnaście sekund, bo ma pięć sekund kar więcej, nie?
Ale
Zostały pięć okrążeń.
Czwarte miejsce mam na pewno, trzecie chyba się nie uda. Chyba się przeliczyłem trochę.
dwanaście i dziewięć.
nie zrobić już.
Przeliczyłem się.
Ale to wiesz, mi, mimo wszystko, gdyby ten, gdyby nie to, gdybyś nie zjechał, to i tak bym cię najprawdopodobniej wyprzedził, bo bym szybszy, nie?
O! No mam jedenaście sekund kar, więc żeby mi jeszcze mitoman nie wyprzedził.
jedenaście?
jedenaście.
O kurwa, zgarnąłeś?
Tak, zgarnąłem jedną karę i teraz jeszcze ostrzeżenie wygarnąłem. Nie, dobra, istnieje opcja, że odjadę na to osiem sekund. Bez szybszy, co nie?
No jesteś, bo ja mam siedemdziesiąt procent na tych twardych już.
Ty nie dojedziesz?
Dojadę.
Nie dojedziesz?
Dojadę.
Kurwa, mówi, że dojedzie, to dojedzie.
Kurwa stary, nie, nie trać punktów z Red Bulla, to są ważne punkty.
Jezus, i ten Neox, biedny.
Było liczone spokojnie.
Co?
W notecie, żebym notował, chłopie, ile mi ten... Nie no, żartuję, ale dojadę, no spokojnie. W sensie, jest tak, jest taka opcja, że chciałbym jeszcze się utrzymać w tych ośmiu sekundach za Mrią, ale to musiałbym odpuścić za opon, bo one już się sypią. Ale to czwarte miejsce kusi. No i minus jest taki, że mi się paliwo kończy.
Ja mam zero dziewięć.
Odjedziesz mi teraz sporo, bo mi się opony sypią, ja hamować nie mogę już.
Mówiłem, że nie dojedziesz.
Ile jest Stachulski przed Trolowskim?
trzy sekundy.
Zaraz będzie dwie.
Stachul... Stachu to jest...
Nadrobi. Sta Stachu nie wygra.
Stachu to jest kurwa jazda twojego życia dzisiaj. Punkty dla Williamsa i to dobre muszą być.
Ale Stachu traci już, bo ja do niego narabiam.
A.
Miałem dwanaście dziewięć, mam jedenaście siedem, więc on traci, on traci
On mnie nie mógł,
Dwie i cztery, dwie i trzy.
już.
on mnie przez dwa kółka nie mógł nadrobić. Więc on już traci dosyć mocno.
Padły, padły, padły opony po prostu.
Już hardy, hardy już padają mu, no. Ja pojechałem medy hardy, trochę niesprawiedliwie, no ale kurwa Neox puścił ten, ja nie wiem jak zmienić, co nie?
Powiem ci tak, sędzia, F I A to rozważy.
A to jest śmieszne.
Ej, no mówiłeś, mówiłeś wcześniej, że tego, że za Neoxa nie tego, nie kasujemy D S Q.
Zobaczymy. Albo dostaną wszyscy, którzy wystartowali na medach, a mieli na softach, bo tam jeszcze Maniek chyba ruszył na medach, więc albo, albo wszyscy dostaniecie dyskwę, albo nikt nie dostanie. Tyle ci mogę obiecać, co nie?
Zajebiście.
Fajna opcja.
No, że będziemy sprawiedliwi tutaj, że albo wszyscy, albo nikt nie dostanie. Gdyż nie ukrywam, iż Williamsowi byłoby to na rękę.
Ej, chyba mi pękła opona.
Daleko byłem.
Pane masz?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Pana, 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 zacząłeś nagle trafić.
Nie pierdolsz nasz flaka.
O, D R S.
No właśnie dziwnie, bo wyskoczyła mi telemetria opon nagle, nie? Kurwa, coś się dzieje, bo
Pane ma.
Puncture, puncture.
Puncher, puncher.
Lucky Puncher.
Ale chyba masz przewagę, żeby dojechać do piąte, na tym piątym miejscu.
czternaście sekund, no to nie jest tak dużo. Ale tak miękko się coś jedzie, zbyt miękko, nie?
Kurwa. No to masz flakę sto procent, zaraz ci pęknie już do, do, teraz ci ucieka powietrze, za chwilę ci pęknie i będziesz miał tragedię.
Była opcja.
Tak jest! Let's go!
Jest,
I tak zdobyli, i tak, jeśli nas nie wyprzedziliśmy, to i tak w chuj odrobiliśmy w tym momencie.
Tak, w sensie no...
Neox wycofał się.
W sensie wiesz...
Ha. Co już?
Yy, odrobili,
A, okej, ja już skończyłem.
dwa cztery, a trzy pięć.
odrobiliście na pewno trochę. No.
Czekaj, bo dwanaście, osiemnaście, trzydzieści, a wy macie dwadzieścia pięć, pięć punktów.
No.
Ile między nami było? Chyba jest równo.
E, między nami było pięć, między nami było pięć różnicy.
Albo bardzo... No to jest równiutko, wyrównaliśmy.
O kurwa.
No powiem ci tak, jak tak to będzie wyglądało miejsce, bo Alfa...
Dobra, czyli tak.
Alfa Ro...
Robimy tak. Um, Williams i Red Bull walczą o mistrza konstruktorów, a Orlowski jedzie po mistrza <laughs> kierowców.
Kierowców. <laughs> Właśnie, bo Alfa Romeo dzisiaj nie ale dzięki panowie za wyścig.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Nie wiem, ale wiem tylko tyle, że chcę podziękować za ten odcineczek. Dobry wyścig, kurwa, panowie.
No, też chcę podziękować wam za wyścig.
I przez Stachurskiego.
Nie ma, nie ma, nie ma w ogóle, wiesz, gadki, że to był słaby wyścig. Wyścig był zajebisty.
No sorry Stachu za tę strategię, ale i tak pewnie byłbym czwarty. Przynajmniej ponad nie.
Więc super wyścig, dzięki za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym na czym? Na jakim torze?
Na Rosji.
Na Twitchu!
Na Rosji. Za tydzień Grand Prix Rosji, więc widzimy się na Rosji, a w tym, na tym filmiku zostawcie łapki w górę, subika i udostępnijcie film. Cześć!